Witajcie, z tej strony Scorpion, przede mną jak i wami kolejny odcinek z gry Darksiders Genesis. Zobaczmy mapę. My tutaj się znajdujemy. No i będziemy mieli, no sami zobaczycie co. Ale jeśli chodzi o misje główne, tutaj praktycznie mamy wszystko. No tutaj trzeba by było zamknąć szczelinę, przed którą wydostają się z pustki potwory. To jest misja poboczna oraz misji pobocznej uwolnić wszystkie zamarznięte pchły w mroźnej grocie. Brakuje jednego, gdzieś nam po prostu uciekł albo przeoczyliśmy. Dobra, ale tym się akurat nie przejmujmy. Idźmy dalej ku fabule. Co będziemy mieli? Kogo? No i mamy bossa Spiekły anioł. Raz, oczywiście, 2, 3, 4 potwory. Dodatkowo jeszcze wiedźmy były. No to nie jest za wesoło. Tu jest mały teren akurat. No i to nam trochę przeszkadza. Ole, nas załatwili. Spadliśmy. Niestety. Ale nawalamy jego. Bossa też. Spiekłego anioła. No tutaj nas zacięło chwilę. Dostałem z ognia. Niezłe ma pazurki. Szybki jest. Szybka bestia. Dobra, laserek w ruch. Dzięki, stary. Dobra, laserkiem. Po ryju. No i znowu nas zepchnął, no. No i tutaj mamy problemik. Bo on nas spycha po prostu.
Musimy robić szybko ruchy. Znowu jakieś tutaj potworki nam przysłał. Niestety. Dobra. Z lasera ich. O, tam był rdzeń. Trzeba będzie to wziąć. Gąsie. Patafianie. Dobra, jeszcze trochę tych rdzeni brakuje do kolejnych leveli. Ale my tutaj się, że tak powiem, męczymy z bossem. Znaczy męczymy, no. Raczej nie, no ale wiecie. Tak się czasem mówi. Dobra, laser w ruch. Palić. O, wiedźmy. No i tutaj już trochę gorzej. One są wkurzające, bo już je poznaliście. Zabijemy jego, to i chyba wiedźmy uciekną, nie jestem pewny. Dobra. Walimy z lasera. Małe leszcze. No ale te wiedźmy. Potwór dostaje. Dobra, spadamy stąd. Nie no, zaraz nas te wiedźmy ubiją. Niestety. Wow, wow, wow. Co tu się dzieje? Jest finish na niej.
Nie mam czasu na sztuczki.
Dokładnie, ja też nie mam czasu na jakieś sztuczki. Ale mi przywalił. Bossa przydałoby się ubić. Jest, finish.
Mało brakowało.
Pięknie. No i boss załatwiony. Nie był trudny. O, tam coś mamy. Jest.
Kolejne glify. Kolejne frustrujące łamigłówki.
No trochę. Dobra, czyli to teraz tak robimy.
Bombą. Trzeba wycelować. Pyk. I teraz łapiemy to. I szybko tam. Tylko coś to nie dało efektu. Bo to nie tak miało być. Gdzie są te wiedźmy? Znikły? Tak po prostu? Ciekawe. Oj. Myślałem, że mogę tam po prostu przeskoczyć, a jednak nie. Zobaczmy mapę. Okej, czyli możemy tam dalej iść. Kapliczka oka. O, widzicie? Tam jest do wzięcia, a raczej do uruchomienia. Czyli potrzebujemy kolejną tutaj bombę. Tam coś jest do wzięcia. Tylko jak się tam dostać? Z powrotem. A, chyba już wiem. Co, nie mogę tam wleźć? A, tu. Fart. Dobra, na górę. I teraz użyjemy tego przedmiotu. Szybciutko. Rzucamy. No i brama stoi przed nami otworem. Zagadka rozwiązana. Ale. Ciekawi mnie jedna rzecz. Czy ja mogę zaznaczyć to? Nie, zaznaczyć. No, tylko tu. Szkoda. Idźmy tam po ten przedmiot. Po to coś.
To pewnie oko, którego pragnie Vulgrim.
Jak myślisz, do czego te lewitujące zwłoki go użyją?
Zakładam, że do wskazania nam drogi do Lucyfera.
Jasne. Chyba że przypadkiem Vulgrim zyska dzięki niemu nieograniczoną moc, której użyje do zniewolenia wszechświata.
Twoja wyobraźnia jest męcząca.
Hej, to mogłoby się zdarzyć.
No, mogło, mogło. No i mamy rozdział czwarty. Czy go ukończymy? Zastanowię się. Tutaj nic nie ma raczej do wzięcia. Ale moglibyśmy wrócić. I tak też uczynimy. Może uda nam się jakieś zrobić, dokończyć właściwie poboczne zadanko? Bo czemu by nie? A parę minut jeszcze mamy. No to sobie poświęćmy te kilka minut. Czekaj, ta tutaj. Nie o to mi chodziło. Tutaj coś jest, widzicie? Skrzynia Limbo. A my się znajdujemy tu. Czyli musielibyśmy iść tu, do góry. Ewentualnie tutaj. Skrzynia z ekwipunkiem. Albo wrócić się tu. Jeszcze. Ech. Wyjść z lochu czy nie? To wtedy pójdziemy tutaj. Wejdę.
Zmarzlina. My sobie spróbujemy zamknąć tą szczelinę i znaleźć ją. Ewentualnie znaleźć też tego jednego kolesia. Parę minut tutaj razem pobiegamy. Uda się coś zrobić, to fajnie, nie uda, to zakończę odcinek. I tyle. Tylko gdzie to szukać? Nie w tą stronę. Tutaj gdzieś jest teoretycznie ta skrzynia. No i to jest właśnie to w tej grze. Trochę przeszkadza nam czasami teren. O, tu jest ta skrzynia. Dobra, dusze, super. 5000 niecałe. To nie jest dużo. Gdzie ja ominąłem tego stworka? To jest dobre pytanie. Tam coś pewnie jest, no ale teraz się nie możemy dostać. Tam na dół raczej też nie. Bossa mieliśmy, został pokonany. Teraz tylko tutaj poszukać to, co trzeba. Albo co można. Bo nie jest to musowe. Tu coś będziemy mieli, czy nie? No nie. No i widzicie, to jest takie czasami ganianie. Tu, tam, z powrotem. Jeśli coś chce się po prostu zdobyć, wziąć, osiągnąć. A tu zobaczmy. Nie no, tutaj to nie wiem, czy coś będzie. Ale można iść.
Dawaj, dawaj. Właśnie. Tu też już byliśmy. Zresztą chyba jak prawie wszędzie. Czyli w tamtą stronę pozostaje się udać. No moi drodzy subskrybenci i widzowie, dużo nie brakuje do 500 sub, żeby osiągnąć niecałe 50, więc jak macie chęć i możliwość, no to subujcie, wzywajcie znajomych na ten kanał. Wejdź do lochu. Jeszcze nie teraz. No i osiągniemy wspólnie ten nasz cel. O ile oczywiście zechcecie go pomóc osiągnąć. Gdzie jest ten zamarznięty koleś? Tylko on się jeden ostał. To jest właśnie to, że człowiek szuka, szuka, szuka. O, słyszałem coś. O, potworki. Ale nie o takie mi chodziło. Czekajcie, tutaj wykorzystamy sobie naszą bombę. Myk. I teraz trzeba to zrobić tak. No ale one jeszcze się tutaj napatoczyły. Dobra. I teraz tak, przez tą dziurę tu. Okej. Włazimy tu. Tutaj jeszcze nie widzieliście tego. I tu będzie zagadka taka, widzicie? I tu jest trochę głupie. Na szybkość. Nie wiem, czy mi się to uda za pierwszym zrobić razem. To bynajmniej tu. Bo mi się to udało, nie wiem, za entem kiedyś.
Bo to powinno być za pierwszym razem. Widzicie, pyk. Otwiera się. Ale co trzeba zrobić? Tutaj zrobić tak. Już źle zrobiłem tak i tak. Powinno być odwrotnie. Tak. Tak. Ajdź. I tak. Dobra, jeszcze raz. No, coś tutaj nie wyszło. To nie czemu. A, dobra, już czaję. Tak, tak, tak i tak. No i dalej nie zapaliło. A, ale ze mnie stupid. Patrzcie, to jest tak, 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 tak i tak. Jeszcze nie tak. Dobra. Tak, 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 tak. Aj. Próbujemy. I to szybko. No i co jest? Zapaliłem je. A, bo to zgasła. Widzicie? One gasną. Nie, no miała być pierwsza tamta. Nie tak. Jest. O, ale za to mamy miniony do pokonania. Dzięki. Dobra, oberwali. Ja też. Ale mi przykonsolił. Leżeć psy. Uuu. Dobra, zmieniamy postać. To ich pokonamy, weźmiemy skrzynię i zakończę odcinek. Znaczy wezmę skrzynię. To co jest w skrzyni?
Ten nie obrywa? Czemu? Teraz.
Bum, bum, gnido!
Finish. Jakie tam bum bum? Po prostu. Fatality. <laughs> Okej. A, skrzynię trzeba strzelić, tak? Albo mieczem. Rdzeń. Kolejny. Tylko dwa? Słabo. Okej, no to tutaj sobie odcineczek zakończymy. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!